Co ma wspólnego zdrowe odżywianie z książkami? Okazuje się, że wiele, bo zdrowy czytelnik to taki, który chętnie odwiedza bibliotekę, wypożycza książki i bierze udział w organizowanych tu wydarzeniach. I właśnie o zdrowym odżywianiu mówiono podczas spotkania zatytułowanego Zdrowy czytelnik. Wyciśnij z książki co najlepsze. Spotkanie odbyło się w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej w Nowym Sączu.
Zdrowe odżywianie i czytanie książek to tematy tak bliskie sobie, że musieliśmy się tym zająć. W bibliotece, Państwo wiedzą, dużo książek, czasopism, też najwięcej w całym mieście gier planszowych, ale również wiele innych wydarzeń, konkursy, wystawy, zajęcia komputerowe, spotkania z młodzieżą, spotkania z psychologami. I między innymi stwierdziliśmy, że co jest ważne dla nas? No dla nas ważny jest zdrowy czytelnik.
A w konferencji wzięli udział uczniowie ze szkół średnich.
Żeby porozmawiać z nimi, najpierw zaprezentować, co mają do powiedzenia dietetyk zaproszony z szpitala sądeckiego, młodzież sądeckich szkół, która mówi, jak hodować kiełki, jak można zadbać o siebie własnymi rękami. Zaprosiliśmy młodzież, która zaprezentowała taki oto wykład Zdrowy talerz w głowie, czyli jak wpływa odżywianie na kondycję na przykład naszych włosów. I wykład również wygłosiła pani psycholog o tym, jak to, co jemy, wpływa na nasz dobrostan, nasze samopoczucie, nasze emocje.
Uczestnicy konferencji mogli także degustować zdrowe, naturalne soki tłoczone z pochodzących z Sądecczyzny owoców.